Mam na imię Gabrysia i pozdrawiam uczniów zespołu szkół Marka Kotańskiego. Jan Brzechwa, sum. Mieszkał w Wiśle sum wąsaty. Znakomity matematyk. Krzyczą więc na całe skrzele. Do mnie, młodzi przyjaciele! W dni powszednie i w niedzielę. Na życielnię mnożę, dzielę. Odejmuję i dodaję. I pomyłek nie uznają. Każdy mógł więc przyjść do suma i zapytać, jaka suma? A sum jeden w całej Wiśle odpowiadał na to ściśle. Znała suma cały rzeka. Więc raz przybył Lin z daleka i powiada. Drogi panie, ja dla pana mam zadanie. Jeśli pan tak liczyć umie, niech pan powie, panie sumie. Czy pan zdoła w swym pojęciu Odjąć zero do dziesięciu? Sum uśmiechnął się z przekąsem Liczy, liczy coś pod wąsem Wąs sumiasty jak u A sum duma, duma, duma To dopiero mam z tym biedę Może dziesięć, może jeden Upłynęły dwie godziny Sum z wysiłku jest już siny Myśli, myśli, to dopiero od dziesięciu odjąć zero, żeby miał przynajmniej kredę. Zaraz, zaraz, wiem, już jeden nie, nie jeden. Dziesięć chyba. Ach, ten lin to wstrętna ryba, Alin szedzi, Panie sumie, w sumie pan niewiele umie, sum ze wstyd schnie i chudnie, Już mu liczyć coraz trudniej, a tu minął wieczór cały, Wszystkie ryby się pospały i nastało znów południe, A są chudnie, chudnie, chudnie. I nim dni minęło kilka, stał się chudy niczym kilka, więc opuścił wody słodkie i za żonę pojął szprotkę.